Życie medytacyjne. Lubimy myśleć, że wystarczy dodać medytację do codziennego harmonogramu, a jej efekty będą przenikać wszystko i nie trzeba będzie robić nic więcej. Po prostu dołożymy medytację do różnych spraw życiowych, a ona przekształci wszystkie inne składniki. Tak chcielibyśmy myśleć, ale to tak nie działa. Musisz zmienić swoje życie, aby stało się gruntem, w który medytacja może wniknąć, ponieważ niektóre czynności, niektóre stany umysłu nie są żyzną glebą. Są jak skały. Są odporne na jakikolwiek wpływ medytacji. Właśnie dlatego jako medytujący musisz przyjrzeć się swojemu życiu, codziennym czynnościom. Sprawdź, czy tworzysz sprzyjające środowisko, w którym medytacja będzie się rozwijać i rozprzestrzeniać. W przeciwnym razie medytacja zostanie po prostu wciśnięta w szczeliny między skałami tu i tam i nigdy nie przeniknie głębiej. W kanonie znajduje się nauka o pięciu zasadach, o których powinien pamiętać młody mnich. Zasady te dotyczą nie tylko mnichów, ale każdego, kto chciałby życia, w którym medytacja może przesiąkać i przenikać wszystko. Pierwszą zasadą jest moralne postępowanie. Upewnij się, że trzymasz się wskazań. W przypadku mnichów odnosi się to oczywiście do patimokhy. W przypadku świeckich praktykujących odnosi się to do pięciu wskazań, czasami do ośmiu. Kiedy przestrzegasz wskazań, trzymasz się mocnych zasad. Buddha opisał wypełnianie wskazań jako dar, zarówno dla ciebie, jak i dla ludzi wokół. Chronisz życie innych, ich własność, ich znajomość prawdy. Chronisz ich przed upijaniem się, chronisz ich przed angażowaniem się w niewłaściwą aktywność seksualną. A kiedy te zasady stają się wskazaniami, innymi słowy czymś, co obiecujesz sobie dotrzymywać w każdych okolicznościach, Buddha mówi, że dajesz nieograniczoną ochronę, nieograniczone bezpieczeństwo innym istotom. Masz też swój udział w tym bezpieczeństwie, w tej ochronie siebie. Zatem wskazania tworzą środowisko wzmocnionej ochrony. Gdy czujesz się bezpieczniej, łatwiej ci medytować. Jednocześnie wskazania sprzyjają chęci dawania. Zdajesz sobie sprawę, że w trosce o własne szczęście powinieneś być hojny. Kiedy utrzymujesz takie nastawienie, łatwiej ci medytować. Bardzo często ludzie zaczynają medytować, zadając sobie pytania w rodzaju: co mogę z tego mieć? Ale jeśli jesteś przyzwyczajony do dawania i widzisz dobre rezultaty płynące z dawania, prawdopodobnie zapytasz, co mogę dać medytacji? Co należy dać, aby pojawiły się dobre rezultaty? Z takim nastawieniem chętniej poświęcasz swój czas i energię w sposób, który wcześniej nie wydawał się warty zastosowania.
Drugą zasadą tworzenia dobrego środowiska do medytacji jest powściągnięcie zmysłów. Innymi słowy, nie tylko uważasz na to, co wychodzi z twojego umysłu, ale także na to, co przychodzi. Pod względem zjawisk, na które patrzysz, tego, czego słuchasz, wąchasz, smakujesz, dotykasz i spraw, o których myślisz. Uważaj, aby nie skupiać się na tym, co wywołuje chciwość, gniew lub ułudę. Jeśli będziesz nieostrożny w patrzeniu, słuchaniu, bardzo trudno będzie ci uważać na swoje myśli, ponieważ myśli są o wiele bardziej subtelne. Nie oznacza to, że chodzisz z klapkami na oczach albo zatyczkami w uszach. Oznacza to po prostu, że patrzysz w umiejętny sposób, umiejętnie słuchasz. Jeśli wiesz, że coś ma potencjał do wzbudzania w tobie pożądania lub gniewu, naucz się patrzeć na to w sposób, który przeciwdziała pożądaniu, przeciwdziała gniewowi. Innymi słowy, jeśli coś wydaje się atrakcyjne, szukasz nieatrakcyjnej strony tego czegoś. Jeśli coś wydaje się nieatrakcyjne, szukasz w tym czegoś atrakcyjnego. Jak mówił Ajahn Lee, bądź osobą z dwojgiem oczu, a nie tylko z jednym. Dlatego recytujemy fragment z sut dotyczący kontemplacji ciała. Nie chodzi w nim o to, byśmy przestali patrzeć na ciało, ale o to, aby uważniej przyjrzeć się ciału. Spójrz na części, które nie są atrakcyjne, aby zrównoważyć jednostronny pogląd, który zwraca uwagę na kilka atrakcyjnych szczegółów tu i tam i ma tendencję do zagłuszenia wszystkiego innego, tak aby wzbudzić w tobie pożądanie. W końcu to nie ciało wytwarza pożądanie, robi to umysł. Umysł zaczyna tęsknić za odczuwaniem pożądania, więc szuka czegoś, co wzbudzi w nim to pożądanie i chwyta wszelkie drobne szczegóły, które może znaleźć, nawet jeśli te szczegóły są otoczone wszelkiego rodzaju nieczystościami. Więc obserwuj to, co wychodzi z umysłu i co do niego przychodzi. Dla osób świeckich oznacza to bycie ostrożnym w kwestii przyjaciół, z którymi się spotykają, czasopism, które czytają, programów w telewizji, które oglądają, muzyki, której słuchają. Bądź przy tym bardzo ostrożny, jak patrzysz na te rzeczy, jak ich słuchasz. Po chwili odkrywasz, że chodzi tu nie tyle o ograniczanie się, co o uczenie się patrzenia bardziej uważnie, w pełniejszy sposób, tak by dostrzec obie strony tego, co kiedyś wydawało się wyłącznie atrakcyjne lub wyłącznie odpychające. Wymaga to wysiłku. Musisz włożyć więcej energii, uważając na to, jak patrzysz i jak słuchasz. Ale nagrodą jest umysł w znacznie lepszej formie do medytacji, ponieważ nie wypełniasz go wszelkiego rodzaju śmieciami, truciznami lub niezdrowym jedzeniem, które mogą mu zaszkodzić, osłabić go lub stanąć mu na drodze.
Więc jeśli nie dbałeś o to, co przychodzi i wychodzi z twojego umysłu, a siadasz do medytacji, odkrywasz, że to jak sprzątanie szopy po roku robienia bałaganu. Jest tam tyle śmieci, że spędzasz prawie godzinę na samym ich sprzątaniu, by w końcu zdać sobie sprawę, że zostało tylko pięć minut na prawdziwy spokój. Utrzymuj więc umysł w czystości od samego początku, przez cały czas. Nie wpuszczaj śmieci drzwiami ani oknem. Jeśli śmieci wpadną, od razu je wyrzucaj, nie gromadź ich. W ten sposób odkryjesz, że masz dużo przyjemniejsze miejsce do siedzenia i szybkiego zadomowienia się, kiedy tworzysz swój dom medytacyjny. Trzecią zasadą tworzenia dobrego środowiska do medytacji jest powściągliwość mowy. Kiedy po raz pierwszy przyjechałem do Ajahna Fuanga, powiedział, że lekcją numer jeden w medytacji jest utrzymywanie kontroli nad ustami. Innymi słowy, zanim cokolwiek powiesz, zadaj sobie pytanie, czy to jest konieczne, czy to korzystne, czy mam dobry powód, żeby to powiedzieć? Jeśli tak, powiedz to. Jeśli nie, milcz. Powiedział też, że jeśli nie możesz kontrolować swoich ust, nie ma możliwości, abyś kontrolował umysł. A kiedy wyrobisz w sobie nawyk zadawania tych pytań, przekonasz się, jak mało słów trzeba wypowiadać. Jeśli jesteś w pracy i musisz porozmawiać z kolegami, by stworzyć dobrą atmosferę w miejscu pracy, to liczy się to jako konieczna mowa. Ale często mowa towarzyska wykracza poza to. Zaczynasz być nieostrożny. Mówisz frywolnie i to zamienia się w czczą gadaninę, która jest nie tylko stratą energii, ale także źródłem niebezpieczeństwa. Jest jak nadmiar smaru, który wszystko zapycha. Często najwięcej szkód w kwestii mowy ludzie wyrządzają, gdy pozwalają, aby wszystko, co przychodzi im do głowy, wychodziło z ich ust bez żadnych ograniczeń. Jeśli przestrzeganie tej zasady oznacza, że zdobędziesz miano osoby cichej, cóż, w porządku. Przekonasz się, że twoje słowa, jeśli będziesz bardziej ostrożny w ich wypowiadaniu, zaczną nabierać większej wartości. Jednocześnie stworzysz lepszą atmosferę dla swojego umysłu. W końcu, jeśli gadasz przez cały dzień, jak zamierzasz przerwać mentalną paplaninę, gdy siadasz do medytacji? Ale jeśli rozwiniesz w sobie nawyk pilnowania ust, ten sam nawyk zacznie mieć zastosowanie do medytacji. Wszystkie te usta w twoim umyśle zaczną się uspokajać. Czwarta zasada, skierowana bardziej do mnichów, to znikanie w dzikich ostępach leśnych, izolowanie się od społeczeństwa, znajdywanie spokojnego miejsca, w którym można być samemu, aby uzyskać perspektywę na swoje życie, umysł, aby to, co się dzieje wewnątrz, było bardziej widoczne. Ta zasada może dotyczyć również osób świeckich. Postaraj się znaleźć jak najwięcej samotności. To dla ciebie dobre.
Kiedy ludzie mają problemy z życiem w samotności, pokazuje to, że w środku mają wiele niedokończonych spraw. Zapewnij sobie trochę dziczy w domu. Wyłącz telewizor, zgaś światła, pozwól sobie na samotność bez rozpraszania się. Regularnie mów wszystkim domownikom, że potrzebujesz trochę czasu dla siebie. Kiedy to zrobisz, odkryjesz, że sprawy zanurzone w głębinach twojego umysłu wypływają na powierzchnię. Dopiero gdy wypłyną, możesz sobie z nimi poradzić. Kiedy jesteś tak sam, bez nadmiernej ilości bodźców z zewnątrz, naturalne, że umysł łatwiej pozostaje z oddechem. Na początku może być dużo mentalnej paplaniny, ale po pewnym czasie masz jej dosyć. Wolisz po prostu siedzieć cicho. Jednocześnie uciekasz od wpływu myśli i opinii innych. Musisz zadać sobie pytania. W co tak naprawdę wierzysz? Jakie są twoje opinie? Co jest dla ciebie ważne, kiedy nie ulegasz opiniom innych? To prowadzi do piątej zasady – rozwijania właściwego poglądu. Właściwy pogląd ma dwa poziomy. Po pierwsze, istnieje wiara w zasadę kammy, że to, co robisz, naprawdę przynosi rezultaty i że to faktycznie ty to robisz. To nie jest żadna zewnętrzna siła działająca przez ciebie. To nie gwiazdy, Bóg czy ustalony z góry los. Podejmujesz decyzje, więc masz możliwość ich umiejętnego lub nieumiejętnego podejmowania, w zależności od intencji. Ważne, aby wierzyć w tę zasadę, ponieważ to ona nadaje więcej mocy twojemu życiu. Takie przekonanie potrafi zainspirować, ale wiąże się również z odpowiedzialnością. Dlatego musisz być ostrożny w tym, co robisz. Nie możesz być niedbały. Kiedy jesteś ostrożny w działaniach, łatwiej ci uważać na umysł, gdy nadchodzi czas medytacji. Drugi poziom właściwego poglądu, poziom transcendentny, oznacza postrzeganie rzeczy w kategoriach czterech szlachetnych prawd: stresu i cierpienia, przyczyny stresu i cierpienia, ustania stresu i cierpienia oraz ścieżki praktyki prowadzącej do tego ustania. Spójrz na cały zakres swoich doświadczeń i zamiast dzielić je na zwyczajowe wzorce ja i nie ja, postaraj się dostrzec, gdzie jest cierpienie, gdzie jest stres, co się z nim wiąże, czym powodujesz ten stres. Czy możesz odpuścić tę aktywność? Jakie cechy musisz rozwinąć? Co musisz odpuścić, aby pozbyć się pragnienia, niewiedzy leżącej u podstaw stresu? Kiedy porzucasz pragnienie, czy możesz być świadomy tego, co się dzieje? Zbyt często, gdy porzucamy jedno pragnienie, podnosimy drugie. Czy możesz stawać się coraz bardziej świadomy tej przestrzeni pomiędzy pragnieniami i rozszerzyć tę przestrzeń? Jak to jest mieć umysł bez pragnień?
Według Buddy ważne jest, aby zbudować w sobie tego rodzaju postrzeganie. Inaczej, jeśli będziesz identyfikować wszystko w kategoriach swojego ja, jak zrozumiesz, czym są obiektywne zjawiska? Jeśli trzymasz się cierpienia jako swojego, jak możesz zrozumieć cierpienie jako takie? Jeśli spojrzysz na to po prostu jako na cierpienie, bez naklejania etykietki ja lub moje, możesz zacząć widzieć je takim, jakie jest i uczyć się, jak je odpuszczać. Jeśli to będzie twoje ja, jeśli będziesz utrzymywać przekonanie, że to twoje ja, nie puścisz go. Ale patrzenie w kategoriach czterech szlachetnych prawd pozwala raz na zawsze rozwiązać problem cierpienia. Więc zacznij patrzeć na całe swoje życie w tym świetle. Zamiast obwiniać innych za własne cierpienia, spójrz na to, co robisz, a co przyczynia się do tego cierpienia i najpierw skup się na radzeniu sobie z tym czymś. Kiedy rozwijasz tę postawę w codziennym życiu, o wiele łatwiej zastosować ją do medytacji. Tworzysz środowisko, w którym trzymanie się szlachetnej ścieżki ma coraz większy sens. Są to więc czynniki, które tworzą środowisko do medytacji, niezależnie od tego, czy jesteś nowym mnichem mieszkającym w klasztorze, czy osobą świecką żyjącą poza klasztorem. Trzymaj się wskazań, powściągaj zmysły i mowę. Twórz dla siebie ciche, odosobnione miejsca i rozwijaj właściwy pogląd. Kiedy przestrzegasz tych zasad, tworzysz środowisko umożliwiające rozwój i rozkwit skupienia. Jednocześnie umożliwiasz przenikanie rezultatów skupienia we wszystkich kierunkach. W ten sposób twoja praktyka, zamiast wpadania w szczeliny wrogiego, obcego środowiska, ma miejsce, aby się zakorzenić, rozwijać i przekształcać wszystko wokół. Czytał Aleksander Bromberek.